To jest bestia dla Oskara z R T X-em pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Karta graficzna to R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt w bardzo fajnej wersji A M P Extreme Infinity od Zotaca. Procesor to szesnastordzeniowy Ryzen dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D. Płyta główna z chipsetem X osiemset siedemdziesiąt E Tomahawk Wi-Fi od M S I. Pamiątki Adaty w dwóch kościach po szesnaście giga sześć tysięcy megaherców. Potężny zasilacz Corsarza o mocy tysiąc pięćset watów z certyfikatem Platinum. Dwuterabajtowy dysk Lexara N M siedemset dziewięćdziesiąt. Jako chłodzenie wybrałem Liquid Freezera trzysta sześćdziesiąt w wersji z A R G B. Potrzebowaliśmy dużej skrzynki, więc wybrałem Montecha Kinga dziewięćdziesiąt pięć w wersji Pro. No i właśnie tak powstał nam taki oto klocek. Ten komputer to prawdziwa bestia dla kogoś, kto nie szuka kompromisów w trakcie grania. W cenie tego komputera spokojnie można byłoby kupić jakiś całkiem niezły używany samochód. No ale wiadomo, G T A sześć i nowy Wiesiek nie pójdzie na byle czym. Film z montażu tego komputera dostępny jest na moim profilu, także jeżeli jesteś zainteresowany tym, jak ten komputer powstał, to oczywiście zapraszam. Dajcie znać w komentarzu, jak podoba wam się ten zestaw, bo ja jestem bardzo zadowolony z tego builda. A osoby zainteresowane zakupem takiego lub innego komputera zapraszam na mój profil, tam macie wszystkie dane kontaktowe lub na stronę dreamsetup kropka p l. Trzymajcie się ciepło, a ja zapraszam was do obserwacji.